Cześć! Segregacja to ważny element recyklingu. Są jednak odpady, których nie jesteśmy w stanie przyporządkować do żadnego z kolorowych pojemników. Większość odpadów z czarnego worka może być wykorzystana energetycznie jako paliwo alternatywne, na przykład w cementowniach. Zanim coś tam wrzucisz, zastanów się, czy na pewno ten przedmiot nie powinien znaleźć się w pojemniku na papier lub plastik.
Czarny pojemnik to po prostu ostateczność. Wrzucamy tu.
Odpady kuchenne pochodzenia zwierzęcego, te, które nie mogą trafić do bio, czyli skorupki z jajek czy kości. Zużyte ręczniki papierowe czy chusteczki higieniczne. Tubki po pastach czy kremach. Zabrudzone opakowania po jedzeniu. Paragony, pamiętajcie, że nie powinny trafiać do papierów. Jednorazowe sztućce i plastikowe zabawki. Do mieszanych nie wyrzucaj. Przeterminowanych leków, te zanieś do specjalnego pojemnika w aptece. Zużyte baterie powinny też trafić do specjalnych pojemników. Zużyte farby czy opakowania po nich, opony, odpady budowlane, najlepiej by to wszystko trafiło do lokalnego P S O K u.
Nie wszystko da się posegregować. Warto traktować czarny pojemnik, czyli odpady zmieszane, jako ostateczność.
Jednak to nie oznacza, że może tam trafić wszystko.
Część odpadów nie nadających się do segregacji powinna trafić na P S O K.
Krośnieński P S O K, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, zlokalizowany jest przy ulicy Białobrzeskiej sto osiem, a jego godziny otwarcia znajdziesz na e krosno kropka p l.
Co zatem może trafić do P S O K?
Trawa, gałęzie, pnie drzew. Odpady opakowaniowe wielomateriałowe, meble i inne odpady wielkogabarytowe. Zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny. Zużyte opony. Odpady budowlane, rozbiórkowe i remontowe, w tym gruz i beton. Opakowania lub puszki po farbach i rozpuszczalnikach. Zużyte baterie. Świetlówki. Opakowania z tworzyw sztucznych. Opakowania szklane. Opakowania z metali. Przeterminowane leki. Popiół. Styropian. Papier i tektura. Oleje przepracowane.
To już wszystko. Jeśli interesuje Cię temat ekologii i związanej z nią poprawnej segregacji odpadów, zachęcamy Cię do śledzenia facebookowego profilu M P G K Krosno.
Problem odpadów to problem nas wszystkich. Spraw, by żyło nam się lepiej w czystym i przyjaznym środowisku. Do zobaczenia!